No cisza już. Miałem trąbić w róg. Kasta zasta, czyli zginął. Czyli mi się kaj odwinął. Kajsim zabył złoty róg, się ino sznur.
Jak ci spadła czapka z piór.
Com się chylał po tę czopkę, to mi się może odwinął. Co im?
Ich to lęk i strach tak wziął, posłyszeli ducha głos. Rozpiął się nad nimi los. Powyjmuj im kosy z rąk. Poodpasuj szable z pęt. Zaraz ich odejdzie smęt. Skrzypki mi do ręki daj. Ja muzykę zacznę sam. Tęgo gram, tęgo gram.
Już ich odszedł smęt.
Już nie mają pęd.
Ruszają w tan.
Już nie czują ran.
Zniknął czar.
Tańcuj, tańcuj cała szopka, a ty co, ty za parobka?
Kajsi mi się zbyła copka. Przyczem drużba, przyczem drużba, a drużbie to w copce służba.
Kukuryku!
Zapiął kur. Hej, hej, bracia, chyćcie broni, chyćcie koni, chyćcie broni, czeka nas wawelski dwór.
Miałeś, chamie, złoty róg, miałeś, chamie, czapkę z piór. Czapkę wicher niesie, róg huka po lesie. Ostał ci się ino sznur, ostał ci się ino sznur.
Chamie. Ale chamie najlepszy.